Siemano, a to jest moje obecne śniadanie na redukcji. Dlaczego kawa? A to dlatego, że po prostu obecnie dużo łatwiej jest mi utrzymać te kalorie, gdy no te śniadanie jem później, bo jeżeli bym jadł od rana, no to już tak przerabiałem i wiem, że no chodziłbym głodny w ciągu dnia, a tak gdy te śniadanie odwlekam w czasie, mam dużo mniej czasu jakby na zjedzenie danej puli kalorii, przez to te posiłki są większe objętościowo i ja tymi posiłkami się najadam. Dlatego no, mi nie przechodzi jedzenie pięciu czy sześciu posiłków dziennie, gdzie dany posiłek ma około czterystu kalorii, bo ja ten posiłek zjadam i już myślę o kolejnym, bo w ogóle się nie najadłem. Także ja jestem zwolennikiem mniejszej liczby posiłków w ciągu dnia. Dopijam kawę i idę na rower, bo widzę dzisiaj od rana ładna pogoda, także trzeba korzystać. I od razu, jeżeli jesteśmy przy temacie cardio, no to nie ma znaczenia, kiedy robicie te cardio, bo wiem, że kiedyś się mówiło, że cardio najlepiej rano na czczo albo po treningu i <laughs> wiem, że też było coś takiego, że przy treningu cardio tkanka tłuszczowa zaczyna się spalać chyba dopiero po trzydziestu minutach cardio. Bo tak jakbyś robił poniżej trzydziestu minut, to tak samo jakbyś w ogóle tego cardio nie robił, to równie dobrze mógłbyś leżeć sobie <laughs> przed telewizorem i byłoby to samo. Oczywiście jest to nieprawda i tak naprawdę nie ma znaczenia, kiedy zrobicie te cardio. Róbcie je wtedy, kiedy jest Wam najwygodniej. Mi dzisiaj wygodniej jest rano, jutro będzie może mi wygodniej wieczorem i nie ma to żadnego znaczenia. Idę jeszcze zobaczyć, ile jest dzisiaj na wadze, bo w sumie już kilka dni się nie ważyłem. Jak zaczynałem redukcję, było coś koło osiemdziesięciu pięciu, więc zobaczymy, ile jest teraz po tych trzech tygodniach redukcji. A więc trzy kilogramy w dół, więc no na razie fajnie to idzie. Chociaż ja i tak aż tak bardzo nie patrzę na wagę, tylko u mnie głównym wyznacznikiem redukcji jest to, jak wyglądam w lustrze i jaki jest obwód pasa, więc waga wagą, fajnie, że leci w dół, ale to nie jest tak, że skupiam się głównie na wadze, bo wiadomo, jednego dnia będziemy ważyć więcej, drugiego dnia będziemy ważyć mniej, więc u mnie głównym wyznacznikiem to jest obwód pasa.
Some people are walking blind, and other people fall in line. But I'm too busy chasing mine to let the world leave me behind. I'm going for mine. Getting to the top is just a matter of time.
Until I get mine.
Standardowo dwanaście kilometrów zrobione. Czy wyjdę kiedyś na Sopocie? Powiem Ci, że zastanawiałem się kiedyś nad jakimiś zawodami. Właśnie myślałem też o Sopocie, bo jednak są to takie zawody, które mają swój taki klimat, ale też myślałem nad zawodami, bo wiedziałem, że w tym roku pojawiła się jakaś federacja, gdzie są zawody dla osób trenujących naturalnie, więc może za rok zrobiłbym filmy z cyklu przygotowań do zawodów, ale no zobaczymy. Na razie właśnie chcę zredukować sylwetkę, żeby było jak najmniej tłuszczu i zacząć taką powolną masę. Już naprawdę przyłożyć się do tej masy i zobaczyć, ile jeszcze uda mi się wyciągnąć i czy da radę coś dołożyć jeszcze tej masy mięśniowej. Ale jeśli chodzi o zawody, no to rozmyślałem nad tym. Na razie cieszę się odpukać, że nic mnie nie boli i nie mam żadnej kontuzji, bo powiem Wam, że od czasu przygotowań do walki ciągle coś, a najczęściej no to te barki i no denerwowało mnie to, jak nie mogłem wyciskać jakiegoś większego ciężaru, dlatego, bo cały czas te barki bolały. Na chwilę obecną już wszystko, mam nadzieję, że jest ok. Teraz będzie wszystko szło po mojej myśli, bo jednak no nie czerpałem radości z tych treningów, gdzie tylko przychodziłem zrobić jakiś lekki trening tylko po to, żeby utrzymać tą formę. A jednak gdy nie progresuję, nie mam jakby tej radości z treningu, nie ma tej motywacji. Także mam nadzieję, że teraz wszystko już będzie szło do przodu. Mój pierwszy posiłek w ciągu dnia, tutaj jest kurczak. Kurczaka akurat są dwie porcje, no bo jak już wrzucam do piekarnika, no to zazwyczaj wrzucam już na dwa posiłki, żeby było gotowe. I warzywa na patelni jakieś tam tutaj jest pięćdziesiąt kalorii na sto gramów, także takie całe opakowanie warzyw ma dwieście dwadzieścia pięć kalorii, więc naprawdę jest to bardzo mało. Ale objętościowo wyjdzie to już taka duża micha jedzenia, więc to jest najważniejsze na redukcji, żeby te posiłki były duże objętościowo, ale oczywiście mało kaloryczne. Dlatego coraz więcej warzyw teraz jem na redukcji, bo no już powoli ten głód doskwiera. Tak jak pierwszy tydzień redukcji chodziłem taki, że no raczej najedzony, jadłem sobie co chciałem, także już no po trzech tygodniach redukcji powoli ten głód jest odczuwalny, no ale to w sumie normalne. To by było za piękne, gdybym cały czas był na redukcji i cały czas chodził najedzony. Do montowania filmów ja używam programu CapCut. W sumie jest to też dość popularna aplikacja na telefony do montowania filmów, dlatego że no ja nie mam jakiegoś mega szybkiego kompa, a gdy korzystałem z jakichś innych programów, no to jak już miałem dużo tych filmów, no to mega się ten komputer ciął i strasznie długo się filmy renderowały. A w tym programie, o dziwo, nawet gdy filmy są długie, w ogóle się nie tnie i renderują się naprawdę bardzo szybko. Także jeżeli nie macie jakiegoś mega szybkiego kompa, to no mogę Wam polecić ten program. Posiłek zjedzony, teraz idę kosić trawę, bo troszkę zarosło. Gdybym był na masie, pewnie wybrałbym tą kosiarkę, ale że jestem na redukcji, więc wybieram tą.
Podczas redukcji każda dodatkowa aktywność w ciągu dnia jest na plus, bo no nie ma co się oszukiwać. Podczas treningu nie spalamy nie wiadomo ile tych kalorii i ważne jest to, co robimy w ciągu dnia. Dlatego ja zawsze podczas jakiejś tam czynności wybieram taką czynność obecnie, podczas której spalę więcej tych kalorii. Przez co też mogę jeść dużo więcej i to też jest na plus. Trawa wykoszona i prawie dziesięć tysięcy kroków zrobione. Pora iść skończyć tą maszynę na klatkę, którą ostatnio Wam pokazywałem. To jest ta maszyna, którą muszę skończyć w sumie. Tutaj siedzisko już jest gotowe i tak naprawdę zostało mi tylko zrobienie tych dwóch ramion, żeby można było wyciskać. Jeśli chodzi o te kółka, to powiem Wam tak. Te kółko obrotowe kosztowało osiemnaście złotych i do takiej bramy, gdzie no nie używam jakiegoś bardzo dużego obciążenia, no to naprawdę zdaję egzamin i jak na razie no nic się z tym kółkiem nie dzieje. Zobaczymy jeszcze za parę miesięcy, czy ta guma się nie wytrze, ale na razie jest git. Tym bardziej, że ogólnie ciężko znaleźć gdzieś na internecie kółko właśnie obrotowe do bramy. Co innego jeśli chodzi o te kółka tutaj na wyciągu do pleców, gdzie te kółko już jest stałe, bo przy większym ciężarze te kółka troszkę gorzej już chodzą, a będąc u widza widziałem, że on miał właśnie takie kółka, gdzieś mówił, że zamówił chyba na Allegro za trzydzieści złotych i te kółka chodziły no już dużo lepiej, bo jednak były bardziej przystosowane do tego typu ciężaru. A więc tak, tutaj gdzie są te kółka na wyciągu na plecy, będę pewnie wymieniał, ale tutaj gdzie jest brama, no to te kółka zostaną, bo na razie nie widziałem na internecie jakichś ciekawych kółek, które byłyby obrotowe, a te na razie dobrze chodzą, więc ich nie będę wymieniał. Zacząłem robić ramiona i pokażę Wam, na jakiej zasadzie teraz będzie. Tutaj wywierciłem otwór troszkę mniejszy niż ta rurka, dlatego ona wchodzi tak na wcisk i wszystko będzie chodzić na tym łożysku, także wydaje mi się, że powinno być dużo lepiej jak było <laughs> i mam nadzieję, że to się jednak sprawdzi. Hammer na klatkę prawie już skończony. Jak widzicie teraz te ramiona będą szły prosto, nie będą się schodziły do środka, przez co mogłem z tyłu usztywnić dwa ramiona taką belką i no jest to dużo stabilniejsze niż było wcześniej. Teraz zostało mi tylko tutaj włożyć metalowe rurki, na które będę wkładał ciężar, no i pomalować. I maszyna gotowa. Maszyna odmalowana od razu inaczej wygląda, także teraz poczekam, aż wyschnie i chyba ją przestawię jednak w to miejsce. Także tą ławkę do brzuszków stąd wywalę. Będzie tutaj maszyna do klatki i ławka do wyciskania. A ta ławka do brzuszków będzie chyba w tym miejscu. Pewnie część z Was będzie zastanawiać się, skąd w ogóle tego typu pytania, więc dla osób, które nie są w temacie, to już od jakiegoś czasu wrzucam na TikToku filmy, w których po prostu trenuję i czekam, aż dołączy do mnie Mariusz Pudzianowski, tak samo jak było z ekipą W K.
A więc czy Mariusz Pudzianowski odwiedzi moją siłownię? Powiem Wam, że ciężko mi powiedzieć, bo no nie dostałem od niego żadnej informacji i też nawet na ten temat rozmawiałem z Konradem Karwatem. W sumie wrzucę Wam tutaj urywek tej rozmowy.
I też właśnie widziałem, że Pudziana oznaczasz, na Pudziana też czekałeś.
A, tak, no, no dużo osób pisało i myślę, no kurde, czemu nie, nie? Był warszawski koks, tylko ciekawe czy...
Znaczy, znaczy nie wiem, czy się zgodzi, nie wiem, czy wiesz, Mariusz mieszka jakieś czterdzieści kilometrów stąd, czyli niedaleko. Myśleliśmy nawet zrobić taki odcinek, żeby iść na wiśnie do Mariusza. Ale Mariusz marudzi, właśnie dzwoniłem, mówię, no nie, ja nie lubię się pokazywać w takich kanałach i tak dalej. To no. Mówię, no to dobra, jak nie chcesz, to ci przyjdziemy i na grandę. Wiesz, przejdziemy się przez płot i najwyżej ci <laughs> będziemy ten, zrobimy odcinek, że ci kradniemy te wiśnie. Mówi, że Beryla spuści, nas puszczuje. <laughs> Tak.
No ciekawe, czy przyjedzie. Właśnie wiesz, no wiem, że on też nie jeździ, tak, nie? Nie jeździ, raczej się nie pokazuje.
No też nie, nie ma co się, wiesz, jego, jego czepiać, no bo on jest gdzieś zarobionym gościem strasznie, tych, tych obowiązków, tych spraw ma na głowie sporo, więc ciężko też, żeby, żeby gdzieś tam do każdego jeździł, chociaż może kiedyś się uda.
Tak. Także jak słyszeliście, no może być ciężko, żeby Mariusz przyjechał tutaj do mnie, <laughs> do stodoły, żebyśmy zrobili wspólny trening, ale też no nie ma co się dziwić, no bo tak jak mówi Konrad, jest to osoba, która jest bardzo zapracowana i też no tak często nie pokazuje się gdzieś w internecie, ale przynajmniej wiem, że widział, że trenuję, że czekam na niego, bo gdy wstawiałem relację na Instagrama, to go oznaczałem i za każdym razem wyświetlał to relację. A z tego, co mówi Konrad, no to Mariusz sam sobie prowadzi Instagrama, nie prowadzi za niego jakiś menadżer czy ktoś inny, tylko robi on to sam, więc <laughs> przynajmniej tego jestem pewien, że o mnie wie, a może jeżeli nie przyjedzie, to uda się jakoś to ogarnąć z Konradem, żebym ja pojechał do niego na chwilę, nawet zrobić jakieś wspólne zdjęcie, chwilkę pogadać, żeby po prostu poznać Mariusza na żywo, bo to już tak dla mnie będzie mega sprawa. Chciałbym Wam też podziękować za tak dużo pozytywnych komentarzy pod ostatnim filmem, bo naprawdę było ich dużo i widziałem, że no, doceniliście mój montaż i ten mój progres w montowaniu filmów. Powiem Wam, że no naprawdę coraz bardziej mi się to podoba i coraz bardziej przykładam uwagę właśnie do tego, żeby te filmy były fajnie zmontowane. A to, że właśnie piszecie w komentarzach, że Wam się to podoba i że jest na plus, to, to też mi daje motywację do tego, żeby te filmy były coraz to lepiej zmontowane. I teraz będę wrzucał jeden film w tygodniu, chyba w niedzielę, bo najwięcej osób ogląda z tego, co widziałem, moje filmy w niedzielę, więc jeden film w tygodniu, ale właśnie żeby był tak fajnie zmontowany i żeby wszystkiego było po trochu. Trochę siłowni, trochę maszyn, trochę jedzenia, tak jak chcieliście. Czas na posiłek przedtreningowy i powiem Wam, że no ten posiłek ostatnio katuję codziennie. Mega mi wchodzi. Już Wam pokazuję, jak on wygląda. A więc jest to taka no dosyć spora miseczka jedzenia, także posiłek duży objętościowo, dużo węglowodanów, dużo białka, mało tłuszczu i kalorii też nie jest jakoś bardzo dużo, bo chyba około siedmiuset. W sumie tutaj podam Wam dokładne makro i jaki posiłek właśnie u mnie wlatuje codziennie teraz. Dzisiaj nie nagrałem filmu, jak robię ten posiłek, ale jeżeli chcecie przepis, to piszcie w komentarzach, to postaram się nagrać film właśnie z przygotowywania tego posiłku w następnym filmie. A ja zabieram się za jedzeniem, bo już naprawdę jestem głodny.
I work harder than anybody knows. And I've lost touch with everybody close to me, but I won't stop, no. I won't stop, no. I won't stop, no. I can't stop.
Okay, so you never heard of me? I'm the reason that you've ever done anything creatively. You sound ridiculous. It's Rob fucking Bailey in this bitch. Stop crying about your blood and your sweat. Quit talking about things you haven't done yet. Are you done yet? Do you need a sec? Catch your breath. I haven't even started yet. I just want you to know that I'm aware, and I think everybody else is too. It's been a few years, but I'm well fed. Check my pedigree, I'm well bred. Ship captain, my shaft, farm until your hands bled. Like Jay Henry hitting spikes till I'm dead. Let's take a break before the chorus and let that sink in.
I work harder than anybody knows. And I've lost touch with everybody close to me, but I won't stop, no. I won't stop, no. I won't stop, no. I can't stop.